Audycja zawiera lokowanie produktu.
Gościniec Radia Września 93,7.
Zaczynamy program Gościniec. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda działalność przeróżnych przedsiębiorstw w tym covidowym czasie. Moim i Państwa gościem jest Izabela Serafiniak, menadżer Nowego Folwarku na skraju lasu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Izo, to pierwsze takie pytanie. Jak działacie w tych covidowych czasach?
No, obecnie jako restauracja działamy na wynos i z dowozem. Musieliśmy się tutaj troszeczkę przekształcić. Wcześniej nie działaliśmy tak.
No to była nowość dla wszystkich, prawda, którzy prowadzą jakikolwiek biznes, a dla tej branży restauracyjnej i hotelowej to nie taki gwóźdź do trumny?
<laughs> No, staramy się nie. Jakoś tutaj to menu dostosowujemy do tego, żeby je sprawnie dowieść do gości i żeby też nie straciło swoich walorów smakowych.
Restauracja działa na okrągło, czy tylko w wybrane dni?
Nie, nie. Nasza restauracja działa w soboty od godziny 13 do 18 i w niedzielę od 12 do 17.
I rozumiem, że w tych dniach, godzinach możemy sobie zamówić to, co macie w menu.
Jak najbardziej zamówienia przyjmujemy telefonicznie, no i staramy się dowieść jak najszybciej.
A odbiór osobisty?
Jak najbardziej. Zapraszam.
Pewnie ułatwia.
No, troszeczkę łatwiej, tak, to prawda, ale jakoś tutaj udaje nam się powiązać te dostawy.
Staracie się działać, ale proszę mi powiedzieć, jakie konsekwencje na razie są tego stanu covidowego? Czy załoga została utrzymana w tym pierwotnym składzie, czy ktoś niestety musiał zostać zwolniony?
Nie, udało nam się utrzymać całą załogę i nadal staramy się utrzymać miejsca pracy dla wszystkich naszych pracowników. No i mamy nadzieję, że tak zostanie, chociaż w dużej mierze jest to zasługa naszych gości, którzy u nas zamawiają dania. No bo tak naprawdę to dla nich walczymy, żeby mogli do nas wrócić, do lokalu, kiedy już zniesione zostaną te wszystkie obostrzenia.
Piękne miejsce na spacery wokół, mnóstwo zwierząt wokół, nie tylko konie, więc będzie do czego wracać na pewno.
Tak.
Zostańmy natomiast przy tym trudnym okresie działalności. Pierwszy lockdown i pomoc. Na ile ta pomoc od rządu, z tej tarczy antykryzysowej wam pomogła?
Pierwszy lockdown, no tutaj ta pomoc rządowa działała tak jakby troszeczkę sprawniej i szybciej. Udało nam, że tak powiem, utrzymać się przez te 2 miesiące tak naprawdę tego zamknięcia.
No a tutaj już przy drugim lockdownie no nadal czekamy na pomoc i mamy nadzieję, że ona nadejdzie jak najszybciej, żebyśmy mogli tutaj dalej funkcjonować.
Mimo tego, że jesteście zamknięci, nie możecie prowadzić działalności zgodnie z tym rozporządzeniem rządu, to żadna pomoc za tym jeszcze nie przyszła.
Jeszcze nie, nadal czekamy.
A jak wygląda druga strona działalności, czyli stadnina, zwierzęta? No tutaj nie można przerwać.
No nie, nie. Tutaj zwierzętami zajmujemy się codziennie. Jeżeli chodzi o stadninę, no jazdy konne zostały wstrzymane aż do odwołania. No mamy też nasz folwarkowy zwierzyniec, który też wymaga opieki. No i cały czas opiekujemy się tymi naszymi zwierzakami.
Nie macie wyjścia. No zwierzęta nie zrozumieją tego, że jest COVID i sorry.
No nie mamy. No nie, no nie.
No trzeba przy nich po prostu zrobić to, co dobry gospodarz powinien zrobić.
Dokładnie. Dokładnie tak. No na chwilę obecną nasz pensjonat również nie funkcjonuje, też jest zamknięty.
A czy tworzycie sobie jakieś scenariusze na to, jak może wyglądać ta rzeczywistość?
No tak, tak. Mamy już taki scenariusz na karnawał. Powstało nasze menu karnawałowe, które jest tam dostosowane do przyjęć w domu do maksymalnie 5 osób. No i planujemy utrzymać się dalej na rynku.
I smacznie, rozumiem, że taki catering, pomimo tego, że tylko na 5 osób, to dużo i smacznie.
Oczywiście. Oczywiście. <laughs> No oczywiście. <laughs>
<laughs> To gdybyśmy tak mogli troszeczkę, do kiedy trzeba w takim razie złożyć zamówienie, gdybyśmy chcieli? Ten tak.
Do 5 dni przed planowanym, że tak powiem, spotkaniem, przyjęciem w domu, do 5 dni należy, 5 dni wcześniej należy u nas złożyć takie zamówienie.
I pięć osób się naje.
No i no spokojnie. <laughs>
To jest dobre wyjście dla wszystkich tych, którzy nie lubią spędzać czasu w kuchni przy garach.
Tak, tak.
Kuchnia to oczywiście bardzo towarzyskie miejsce, ale niekoniecznie przy garach, prawda?
Dokładnie. Dokładnie. A tam udało nam się przygotować kilka tych zestawów, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Więc jeśli mają Państwo ochotę odpocząć w trakcie karnawału, no to można zamówić właśnie taki catering. To jest dobre wyjście, żeby po prostu dać sobie trochę więcej luzu. A jednocześnie wspomóc naszych rodzimych przedsiębiorców.
Jak najbardziej. Zapraszamy do składania zamówień i bardzo dziękujemy Państwu za dotychczasowe.
W takim razie każdy z nas powinien sobie wybrać taką ulubioną restaurację i może nie co tydzień, co weekend, ale co jakiś czas złożyć zamówienie. W ten sposób my odpoczniemy, a przedsiębiorca właśnie będzie mógł utrzymać i swoją działalność, i miejsca pracy.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję Pani za wizytę w studiu. Państwu przypomnę, że moim i Państwa gościem była Izabela Serafiniak, menadżer Nowego Folwarku na skraju lasu.
Również dziękuję. Dziękuję bardzo.
Gościniec Radia Września 93,7.
Audycja zawierała lokowanie produktu.
93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.